Cześć, witam serdecznie na kanale Komiksowy Świat. Dzisiaj mam Wam do zaprezentowania komiks Wrogowie Publiczni z wielkiej kolekcji DC. Komiks oczywiście jest w twardej oprawie. Tak się prezentuje przód, tak grzbiet i tak tył. Tak pokrótce, o czym jest ten komiks. Może ja tutaj po prostu przeczytam. A więc tak, człowiek ze stali jednoczy siły z Mrocznym Rycerzem, podczas gdy zdesperowany prezydent Lex Luthor oskarża Supermana o potworną zbrodnię przeciwko ludzkości. W trakcie ucieczki najlepsi superbohaterowie na świecie muszą stanąć do walki ze ściśle tajną supergrupą, aby ocalić Ziemię przed śmiercionośnym meteorytem i pokonać Lexa Luthora. A jak ta historia się zakończy? No to już trzeba sobie samemu przeczytać. Więc otwierajmy i zaczynamy oglądanie. Niecodzienna historia, gdyż Superman z Batmanem razem występuje, co się rzadko zdarza, jeśli chodzi o tych bohaterów. Tak się prezentuje poszczególne strony. Kreska, powiedziałbym, taka, no mi średnio przypadła do gustu, jak czytałem ten komiks. No ale mówię, to już kwestia gustu. To jest całkiem przyjemna historia, jeśli chodzi o ten komiks. Gdzie Superman tutaj wygląda tak trochę karykaturalnie. No tak przerysowane bym powiedział, no sami zobaczcie. Nabite i to ostro. Rysunki trochę, mówię, no nie pod mój gust, ale to już mówię, każdy tam jak sobie przeczyta, sam oceni, czy mu się podobają, czy nie są jakieś najgorszej oczywiście jakości, ale nie zawsze rysunki, a sama historia się liczy, prawda? <clears throat> Jeszcze chyba mam ze 4 komiksy, jeśli chodzi o tą wielką kolekcję DC. Później będę już inne pokazywał. Jak już wspominałem nieraz, ja po prostu chcę już ją skończyć, żeby mieć ją z głowy i dopiero zabrać się za inne komiksy, które będę prezentował wam, drodzy widzowie. Mam kilka ciekawych komiksów, naprawdę. Nie tylko jeśli chodzi o superbohaterów, ale to z czasem.
Napiszcie w komentarzach, czy czytaliście ten komiks, czy nie. Wszelkie komentarze mile widziane, jak zawsze. To chyba Shazam jest, o ile się nie mylę, jeden ze superbohaterów. Lex Luthor w jakiejś zbroi swojej wielkiej. Bardzo ładne ilustracje na dwie strony. To najbardziej lubię w komiksach właśnie, jak są takie na dwie strony ilustracje. <clears throat> Zawsze to się fajnie, ładnie prezentuje. Jest po prostu co obejrzeć, co pooglądać, prawda? No już tutaj chyba końcówka, tak, już doszliśmy tutaj do końca. Kiedy Clark poznał Bruce'a, czyli mała historia. Bardzo krótka. Troszeczkę dodatków mamy, tak jak widać. Galerię okładek później. To zawsze jest mile widziane w komiksach. Bardzo, bardzo fajnie się na to <clears throat> patrzy. Takie dodatki. Całkiem sporo widzę. No oczywiście w każdym odcinku, <clears throat> w każdej serii, przepraszam, DC na końcu krótki komiks z dawnych czasów. Lata, nie wiem już które tam, 40 czy 50. Zapowiedzi. Jeśli chodzi o te dwa komiksy, ich nie mam. Czyli nie będę wam pokazywał, bo ja nie wszystkie komiksy kupowałem, jeśli chodzi o wielką kolekcję DC. Mam ich dużo, tak jak widzicie na moim kanale. Ale nie wszystkie, tam się naprawdę sporo ukazało. Akurat tych dwóch nie mam. Plastic Mana to średnio lubię. Green Arrowa, no, przeczytam, przeczytam, ale żeby tak kupić komiks o nim, to raczej bym chyba nie kupił. No, po prostu mi nie podchodzi ten bohater. No i tu końcówka i to by było na tyle. I tradycyjnie, jeśli się mój filmik podobał, zapraszam do komentowania, subskrypcji kanału. I to było na tyle. Widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!